Witajcie, kochani. Dzisiaj chciałam poruszyć bardzo osobliwy temat, a mianowicie z uwagi na to, co do mnie piszecie i z czym sobie przede wszystkim nie radzicie. Ja się przyznam też, że silnie odczuwam wszystkie symptomy przebudzania. Chciałam się z Wami podzielić tym, co jest we mnie i jak ja sobie z tym radzę. Bałwochwalcze byłoby stwierdzenie, że to, co powiem, będzie świętą prawdą. Absolutnie tak nie myślę i nie chciałabym, żeby ktokolwiek w ten sposób myślał o tym, co mówię. Szukałam odpowiedzi na ten temat i to, co znalazłam, w dużej mierze pokrywa się z tym, co sama przeżywam. Wybrałam sobie 10 takich punktów najważniejszych, tych naszych symptomów przebudzania i chciałam się z Wami podzielić tym, w jaki sposób ja radzę sobie z tymi dolegliwościami, tak to można nazwać. Pierwszym takim symptomem przebudzania są specyficzne bóle ciała. Najczęściej te bóle ciała pojawiają się w okolicach karku, szyi. Ja osobiście też odczuwam dziwne mrowienie w tym obszarze mojego ciała. I wtedy, kiedy ten ból, to napięcie się pojawia, wykonuję bardzo, bardzo prostą rzecz, którą Wam polecam. Nie tylko z tego względu, ale też to, co robię, dotlenia mój mózg, który dużo lepiej wtedy pracuje. Jest to asana krzyża i ta asana jest bardzo prosta do wykonania praktycznie w każdej sytuacji. Za biurkiem, w samochodzie, kiedy stoimy w korku, oczywiście na ręcznym hamulcu, w wielu innych sytuacjach. Ja Wam teraz zademonstruję. Z wdechem wyciągamy bardzo, bardzo mocno w górę kręgosłup, a z wydechem powolutku pochylamy głowę w dół, rozciągając Kark, szyję. Z wdechem unosimy wolno głowę w górę i lekko w tył odchylamy głowę, tak jakbyśmy z tyłu chcieli przytrzymać jajko, nie za mocno. Znowu w górę, z wdechem oczywiście. Cały czas się wydłużamy, jakby ktoś nas chwycił za czubek głowy i próbował wydłużyć kręgosłup, a z wydechem pochylamy głowę do prawego boku. Nie unosimy ramion, całe ciało jest rozluźnione. Kolejny wdech i z wydechem do lewego boku. Powtarzam tak kilka razy. Dlaczego asana krzyż? Można to sobie wyobrazić, gdyby gdzieś ci uciekła ta informacja, że czubkiem głowy na niebie rysujesz znak krzyża. Dodaję oczywiście do tego różne krążenia głowy. Wszystko odbywa się wolno, delikatnie, z miłością dla ciała, z miłością dla tej przestrzeni, którą sobie właśnie ofiarowaliśmy. Rozciągam też pozostałe mięśnie, które są połączone z tym obszarem. Zaplatam dłonie z tyłu, odciągam mocno i podnoszę na tyle, ile mogę w górę. Oddycham głęboko, mocno, poczujecie otwarcie klatki piersiowej. Tu można wykorzystać to otwarcie takie jak gdyby mechaniczne trochę klatki piersiowej, więc pompujemy powietrze i rozluźniamy. Przeciwstawnie rozciągamy się w drugą stronę, pochylając głowę. I tak kilka razy. Zapewniam Was, że wykonując kilka razy dziennie to ćwiczenie, na pewno te dolegliwości w dużej mierze ustąpią. Drugim punktem, takim objawem tego naszego przebudzenia jest głęboki smutek. Nie wiadomo skąd. Jest to dziwny smutek, ponieważ zauważamy, że jak gdyby nie ma przyczyny tego smutku, a jest on głęboki i dokuczliwy jak nigdy dotąd. W moim odczuciu oczyszczamy się z tego, co przez lata nagromadziliśmy i tłumiliśmy. Te wszystkie przekonania, to, że będąc na ścieżce duchowej nie ma przestrzeni na smutek, jest tylko przestrzeń na radość, jest absurdem. Oczywiście każdy z nas przyszedł tutaj doświadczać wszystkiego, co na tym świecie występuje i smutek należy do tej jednej rzeczy. Ta świadomość tego, że smutek nie jest czymś złym, że jest tylko okresem, jest tylko chwilą, jest tylko momentem, daje duże uwolnienie. Nie utożsamiamy się wtedy z tym smutkiem, tylko pozwalamy sobie, mówiąc mu tak, na głębokie jego przeżycie. Jak ja sobie radzę z tym smutkiem?
Już wspominałam ostatnio o uczuciu gniewu czy złości, złoszczenia się przy okazji walentynek. Co ja wtedy z tym robię? Robię dokładnie to samo, kochani. Wtedy, kiedy medytuję i przywołuję piękne chwile, to z tym taką przyjemnością się w tym zatapiam. Wtedy zawsze odnajduję ten wewnętrzny spokój, harmonię, dotykam tego swojego jestestwa i wiecie, że tutaj już brakuje słów, żeby wyrazić tą majestatyczną chwilę, która się pojawia w naszym życiu, kiedy jesteśmy sam na sam ze sobą i dotykamy źródła naszego istnienia. Okazuje się, że zanurzając się w tym smutku, przechodząc przez te wibracje, chaosu, spoczniemy w tej samej ciszy, w tym samym obrazie majestatycznej chwili, dotkniemy jej i warto spróbować, warto powiedzieć tak tej chwili, warto nie się z tym zmierzyć, a się w tym zanurzyć. To odnośnie smutku. Za tym smutkiem bardzo często pojawia się głęboki szloch. Taki szloch, gdzie nawet bliscy nie dadzą nam ukojenia w słowie, w przytuleniu. Po prostu ja i w moim odczuciu pojawia się on dlatego właśnie, że też został mocno stłumiony. Zapytajcie sami siebie, ile razy wielu z was dostało po głowie za to, że płacze. Jak często nasi rodzice z bezsilności tłukli nas za to, że płaczemy, za to, że sobie nie radzą z tym, co w sposób spektakularny w formie płaczu objawiało się w dzieciństwie i nie tylko. Jak często tkwimy w przekonaniu, że nie wypada płakać, tak? Że jest to niestosowne. No kolejny absurd, kochanie, kolejny program. Popłaczcie sobie. Każdy z nas, kiedy zatrzyma się nie na płaczu, a przywoła tę chwilę, jak czuł się, kiedy się wypłakał, dotknie tego głębokiego zrozumienia, wielkiego daru, jakim jest płacz. Jest to jeden ze sposobów, prostych sposobów, które te proste sposoby nas nigdy nie zawodzą. Na uwolnienie napięcia z ciała, na oczyszczenie się z tego, co nas boli, co nam dokucza i co nam doskwiera w danej chwili. Zastanówcie się nad tym następnym razem, kiedy pojawi się ta przestrzeń. Ups! Barulek! <laughs> Zastanówcie się następnym razem, kiedy zachce wam się płakać, czy potraficie się przytulić w tym płaczu i potraficie sobie po prostu pozwolić na niego płakać tak długo, jak zechcecie. Zobaczcie po prostu, zaryzykujcie, zobaczcie, co się stanie, kiedy w takiej formie dotkniecie tego płaczu, kiedy w takiej formie podejdziecie do tego, do tego momentu, mieliśmy bardzo mocno oprogramowane w głowie. Kolejnym symptomem przebudzenia jest to, że też budzimy się w nocy między 2 a 4. No różnie to wygląda, ale najczęściej między 2 a 4. Ja swojego czasu 2:20 z zegarkiem na ręku wstawałam, jak pchiełka wyskakiwałam z łóżka, byłam po prostu wyspana. Co zrobić wtedy, kochani? No zaakceptujmy tą chwilę. Tyle cudownych rzeczy możemy zrobić w tej nocy, kiedy wszyscy już śpią i kiedy ta przestrzeń jest tylko dla nas. Co zrobić z tymi snami? Nie utożsamiajmy się z nimi tak. Sen jest bardzo ważną sferą naszego życia. To 1/3 naszego życia. Kiedy są symboliczne sny, pomóżmy sobie, sprawdźmy, co ten sen oznacza. Zobaczmy, że te wszystkie rzeczy, które do nas przychodzą, są podpowiedzią. Otwórzmy się na zaprzyjaźnienie się z tą sferą snu. Tylko tyle, tylko tyle. Wolni od oceny tego wszystkiego, wolni od lęku przed tym nowym, nieznanym. Jesteśmy otwarci, pozwalamy sobie jak ta rzeka płynąć na tej nowej drodze do samopoznania. Dzięki temu otwarciu możemy poznać siebie, kim jesteśmy, jacy jesteśmy. Dzięki temu otwarciu przyjmujemy to, co przychodzi nowe. Bardzo często paraliżuje nas to, co się pojawia w nas, to nowe. A ja proponuję otwarcie zwykłe, wolne od oceny. Tylko tyle, kochani. Tylko tyle. Kolejnym symptomem, o którym bym mogła wspomnieć, jest bardzo dotkliwe uczucie samotności, które się pojawia. Tu się podzielę takim kawałkiem swojego życia. Wiecie dobrze, że jeszcze do niedawna mieszkałam w Holandii i cieszę się z tego powodu, że posłuchałam swojego serca i wyjechałam na 1,5 roku do tej Holandii, ponieważ właśnie tam mogłam pozostawić to, w czym tutaj żywo uczestniczyłam. I właśnie w tej Holandii przeżyłam no, niesamowicie dotkliwe, dotykające mnie cieleśnie i jakby nawet na poziomie duszy uczucie samotności i opuszczenia. Dziś jestem niesamowicie wdzięczna za to doświadczenie, słuchajcie, bo wydarzył się cud. Odkryłam siebie dla samej siebie, zobaczyłam, kim jestem. Zobaczyłam też, co sama dla siebie stanowię. Mogłam w tej ciszy, w tej samotności, w tej pustce, która się pojawiła, odkryć nowe przemyślenia, odkryć zupełnie inne przestrzenie. Co robię, kiedy pojawia się jeszcze teraz to uczucie oddzielenia, to uczucie samotności? Przyjmuję to jako dobrą monetę. Przyjmuję to jako coś, co jest biegunowe. Często posługujemy się terminami jest światło i cień. Często nie lubimy tego cienia, często lubimy tylko to, co jest tym światłem. Kochani, ten cień daje nam tyle mądrości, to właśnie ten cień nas zatrzymuje. To właśnie ten cień sprawia, że odbywa się w nas coś, co nazywam takim monologiem wewnętrznym i to też jest kolejny symptom przebudzenia. Czy nieprawda jest taka, że towarzyszy Wam cały czas ten monolog wewnętrzny? Pogadajcie ze sobą, pogadajcie ze sobą, zobaczcie, co się nowego pojawia w Was. Zobaczcie, jak ta dysputa dotyczy już zupełnie innych obszarów Waszej świadomości. Tyle mądrości z tego płynie. Jest tyle radości za tym, ponieważ to jest dla Was samych odkrywcze. Już nie musimy sięgać po książki, po wykłady, nie musimy już tak biegać na warsztaty, kursy samodoskonalenia. Uwierzcie, zaufajcie sobie, że w tym monologu wewnętrznym jest tyle prawiedzy do odkrycia, jest tyle wzniosłych chwil można doświadczyć samemu ze sobą, że głęboko polecam Wam zanurkowanie właśnie w tę przestrzeń. Kolejnym symptomem jest właśnie ten gniew, ta złość, ta wybuchowość. Kolejni, no to jest dokładnie to samo, co dzieje się ze smutkiem, z płaczem. To są przekonania, w których tkwiliśmy, które nie pozwalają nam na głębokie przeżycie tego. No rozgniewaj się na 100% wreszcie sobie pozwól na to, żeby przeżyć ten gniew. Najpiękniej będzie, jak tego gniewu nie będziesz kierować na swoich bliskich. Najpiękniej będzie, jak pójdziesz do takiego cudownego lasu jak ten, rozgniewany i po prostu wykrzyczysz wszystkie swoje żale. Pozwolisz sobie na smutek. Och, znowu się wzruszam. Pozwolisz sobie na płacz. Bądź autentyczny w tym swoim przeżywaniu, nie oceniaj tego, niech to się z ciebie wydobędzie. Ja robię dokładnie tak samo, kiedy się po prostu wkurzę na tego mojego męża, to ja wychodzę, wychodzę. Mój małżonek doskonale wie, że to jest dla mnie najlepszym lekarstwem, kiedy pozwoli mi wyjść z tego domu, nie wchodzić głębiej w te obszary złości, niezgody wspólnej na jakiejś płaszczyźnie życia, tylko autentycznie przeżyć to, co we mnie. Kiedy wychodzę w taką przestrzeń, Potrafię rozłożyć to, co się wydarzyło przed chwilą na części pierwsze. Potrafię już za chwilę wysyłać miłość i zrozumienie swojemu mężowi. Potrafię objąć siebie i przeprosić samą siebie za to, co poczułam, bo nie ukrywajmy, że taki gniew, taki bardzo intensywny, który teraz się pojawia, no degraduje to nasze ciało. Po takim intensywnym gniewie czuję, jak mam miękkie kolana, jak całe moje ciało drży. No gdzie indziej, kochani, jak nie właśnie w tej cudownej naturze, która nas obejmuje swoimi łaskami. Aż teraz wszystko się poderwało, widzicie to, zawiał wiatr. Tak właśnie obejmuje nas natura, tak przemawiają do nas drzewa, tak przemawia do nas całe wszechstworzenie. Zaufajmy temu. Zaufajmy sobie, być może nie w takim otoczeniu odpoczywacie, ale skorzystajcie z tego, co was woła wtedy, kiedy się gniewacie. I jeszcze jeden bardzo, bardzo ważny punkt i symptom tego przebudzenia, coś bardzo zjawiskowego, a mianowicie bardzo głęboka, bolesna chęć powrotu do domu. Dobrze wiecie, o czym mówię. Wspominałam nawet swego czasu o tym na Facebooku, dość mocno poruszałam ten temat właśnie wtedy, kiedy mnie tak mocno dotykał. Ta chęć powrotu do domu i to takie, teraz widzę, że z poziomu ego, po co ja już tutaj mam być? Przecież czułam, że już wszystko zrobiłam, że to, co takie głębokie mnie tak silnie woła, że nie widzę potrzeby zostania tutaj na tym świecie. Dziś jednak jestem zupełnie innego zdania. Każdy z nas, inkarnując się w tych czasach, należy do tej odważnej duszy, która się na to zdecydowała. Ja jestem ciekawa, co będzie dalej. Ja nadal chcę brać udział w tym cudownym filmie, chcę zobaczyć, co stanie się dalej. Jestem otwarta. Za każdym razem mówię sobie, hej przygodo, każde wyzwanie zmieniam na... Każdą przeszkodę zmieniam na wyzwanie. Wszystko to, co widzę jako ścianę, rozpuszczam z zaufaniem do samej siebie. Wszystko to, co pojawia się nowe, czego nie zaplanowałam, odbieram jako dobrą monetę. Czasami mówimy, niezbadane są wyroki boskie. Czasami wierzymy w to, że wszechświat wie lepiej od nas. Zaufajmy temu, że ten nasz cudowny mózg jest jednak bardzo ograniczony. Przecież tylko w 3% go wykorzystujemy. A całe wszechistnienie zdecydowanie, kiedy jesteśmy otwarci, wie, co nam bardziej służy. Zaufajmy temu. Kiedy pojawia się ta tęsknota za domem, możesz skąpać się w tej przestrzeni bycia w tym domu, wtedy, kiedy jesteś w tych obszarach i wracaj z miłością tutaj, w tym zaufaniu, że wydarzy się jeszcze coś pięknego dla nas. I właśnie teraz chciałam przejść, wymieniając te wszystkie punkty, Do czegoś też niesamowicie osobliwego. Szczególnie w domach te osoby przebudzone cierpią z tego powodu, że nie mogą się tym przebudzeniem podzielić, bo spotykają się z ośmieszeniem, z wykpieniem, z brakiem zrozumienia. Jeżeli podejdziesz do tej sfery z pełnym zaufaniem, że dokładnie dzieje się to, co ma, i te osoby, które nie widzą, nie czują, są tak samo na tym świecie potrzebne, jak te osoby, które już czują i już widzą, to powiesz po pierwsze temu tak. Po drugie, ignorancją jest myśleć, że to jest coś złego, że ten domownik cię nie rozumie. Ten domownik, który cię nie rozumie, jest dla ciebie najdoskonalszym trenerem. Jest trenerem w tym, żeby otwierać usta do tych, którzy na twarzy mają wypisane, że chcą więcej tej wiedzy. Jest trenerem do tego, byś dał przyzwolenie tej duszy, która się teraz inkarnowała, na to, by ona tą swoją drogę odbyła w swoim tempie i w swoim czasie. To jest ogromna lekcja pokory, to jest ogromna lekcja głębokiego zrozumienia i zawierzenia, że rzeczy są takie, jakimi są, w najpiękniejszej formie, w jakiej są. Daje tobie to ukojenie, daje to mi ukojenie, daje nam to wewnętrzny spokój i pozwala nam dzielić się tym światłem z tymi, którzy są na to otwarci. Przecież doskonale czujesz, otwierając się, chcąc się sobą podzielić, co jest zupełnie naturalne, bo to aż kipi i ta radość sprawia, że chcielibyśmy wykrzyczeć całemu światu o tym, co odkryliśmy. Otwierajmy usta, mówmy językiem miłości zawsze, ale dzieląc się wiedzą z tych obszarów, widzimy, co się maluje na tej twarzy. Kiedy widzisz na tej twarzy stop, uszanuj wyższe ja drugiej osoby, które ci mocno manifestuje, że nie jest na to gotowa. Uszanuj to. Poczujesz taki spokój w sercu wtedy. Poczujesz wtedy głębokie spełnienie. Kochani, to wszystko, co chciałam Wam na ten temat powiedzieć. Powiem jeszcze tylko jedno, zapowiem kolejny odcinek. Ważne jest w tym całym przebudzaniu i w dolegliwościach, które nam towarzyszą, żeby podnosić sobie poziom energii. Już w następnym odcinku podzielę się z Wami wiedzą z tego wszystkiego, co zebrałam w życiu. Podzielę się z Wami, jakie mamy źródła energii, taką wiedzą i w jaki sposób ja podnoszę sobie tą energię, kiedy dotykam właśnie gniew, smutek i tych wszystkich obszarów, o których dzisiaj wspomniałam. Kocham Was bardzo.
Namaste. Kłaniam się boskości waszej, którą codziennie odkrywam w sobie. Dziękuję wam za wszystko, co dzięki wam przeżywam. Kuku. Jak wiecie, nie dzielimy, ale mamy osoby przebudzone, te, które składają świadectwa, tak jak ja. Ja po prostu żywo dzielę się tym, co przeżywam. No, wyznacznikiem to, że wam to pomaga, są zwrotne informacje, jakie dostaję, co mnie bardzo cieszy, bo przecież nie jestem sama w tym, co przeżywam i cieszy mnie to, że przeżywacie to podobnie albo że coś, co powiedziałam, jest odpowiedzią dla was. No nie ma nic piękniejszego niż doświadczać takich chwil. Przecież jesteśmy tutaj przede wszystkim, żeby służyć drugiemu człowiekowi. Wtedy, kiedy odkryliśmy światło w sobie, to przecież to światło nas prowokuje do tego, żeby się nim dzielić.